Cześć, cześć, witam Cię bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Oscuro, a w dniu dzisiejszym ulepszymy sobie 44 ebonitowe kolczyki na plus 7 oraz jedne ebonitowe kolczyki na plus 8. Jeżeli ktoś by się zastanawiał, czemu tak dziwnie gadam, bo czasami dziwnie gadam, to jest to zależne od pory, o której nagrywam. W dniu dzisiejszym jest godzina pierwsza w nocy, także tak właśnie się robi filmiki na YouTube. No i cóż mogę rzec? Ninja jest zawalony, dlatego ulepszamy na tej postaci. No i tyle w sumie. Tutaj mam tyle ulepek. Małży, no małży. Zębów orka trochę na wyrost mam. Zębów orka plus, no tak trochę słabo. Małży też trochę słabo. I jeżeli jakoś super nie będą wchodzić te kolczyki, to powinno wystarczyć. Jak nie, no to pójdę i dokupię. Także co, lecimy z pierwszymi kolczykami. Uwaga! Weszły, najsik, drugie kolczyki. Weszły, wow. Trzecie. Weszło, o co chodzi? Co się dzieje? No, czwarte już musiało wejść, za dobrze by było, nie? Wow, kolejne weszły. Już mamy 5 kolczyków, bo w sumie te jedne przełożyłem. Na plus 8. Obawiam się, że mi ulepszaczy może nie wystarczyć w takim tempie, jakim to idzie. Ale w sumie niech ulepsza, niech ulepsza. Cholera, zaczęło palić bardzo niedobrze. Kolejna próba, już chyba ósma, albo dziewiąta nawet. Dziewiąte weszły, a nie, sorry, ósma. Kolejna próba się nie powiodła. Jedne odłożę te kolczyki. Jest, tutaj było 11 prób, 5 weszło, nie jest źle. Kuźwa, pali jak cholera. Weszło, weszło, okej. Mamy 6 kolczyków na 8, plus te jedne bonusowe, nazwijmy to. Te dźwięki z Metina. Ja postanowiłem, że wiecie, my w stary klimat gry Metin2 wejdziemy i będą stare dźwięki, jak to kiedyś za starych, dobrych czasów bywało. Ale pali, szkoda, że nie wchodziło tak jak na początku, no ale trudno. O Jezus. Zrobimy starym, dobrym trikiem. Tutaj tak, wiecie, jest muzyczka, no to są i metinowe lifehacki na kowala, no jednak nie działające. I pyk, ulepszony, okej. I pyk, ulepszony. To jest taktyka, bierzemy kowala na prędkość. Na prędkość światła. Pyk, pyk. O, jednak nie. Teraz go zaskoczę. I pyk, kolejne kolczyki ulepszone. Pyk! Wchodzą, kurde, jedna z drugą. Ulepek mam jeszcze chyba ok, wystarczająco bym powiedział. Wow, patrzcie, ile weszło tych kolczyków, niesamowite. Powiem tak, mam nadzieję, że fajnie będą na 9 wchodzić. Mam nadzieję, że chociaż połowa ich wejdzie. Wtedy to było, wiecie, no super, no ale... Ale przestańmy żyć marzeniami. Jakby 1/3 weszło, to i tak byłoby spoko moim zdaniem.
Okej. Kolejne dwie sztuki. W sumie dwie pary, bo to chyba para kolczyków jest, nie? Ajajaj, tutaj się nie udało. Dobra. Weszło, okej, gitara gra, ram pam pam. Aj, znowu nie weszło. Uff, całkiem nieźle, całkiem nieźle. Kolejne weszło, okej. Wiecie, co sobie wymyśliłem? Moi drodzy widzowie, jesteście wspaniali oglądając to, ale dobra, patrzcie, co wymyśliłem. Jak już ulepszę wszystkie kolczyki na plus 8, to procentowo wśród tych, z tych 44 kolczyków wyciągnę, no, policzę procent, który wszedł i będziemy wiedzieli, ile procentowo ich udało się ulepszyć na plus 8 i tak samo z 8 na 9. O Jezus, jak spaliło to pod koniec nieładnie. Kuźwa. Okej, z 44 kolczyków wbiliśmy 20. No, całkiem nieźle. Te kolczyki zostawię na koniec. One będą jako taki bonus dodatkowy. No i w sumie tyle. Także uwaga, pierwsza próba na 9. Powiem tak, to... Albo nie, anuluj, anuluj. Te kolczyki będą wróżbą, jak uda nam się wbić pozostałe kolczyki. Jeżeli będzie dobrze, w sensie te ulepszy, to znaczy, że nasze ulepszenie będzie pomyślne i wejdzie mi 5 sztuk, co najmniej. A jeżeli będzie niepomyślne te ulepszenie, to kolejnych nie wejdą 5 sztuk. No, mam nadzieję, że to było w miarę zrozumiałe. Teraz uwaga. Wow, weszło, czyli ta nasza wróżba, tak sobie to nazwijmy, taka wiecie, wróżba, te wróżenie z ebonitowych kolczyków uważam za pomyślne, czyli będziemy mieli 5 lub więcej ebonitowych kolczyków na 9 z tej partii. Uwaga, pierwsza próba. Spaliło, cholera kowalu. Trikiem magicznym. Kuźwa też spalił, niedobrze. I pyk, na szybkości, cholerka. O Jezus, ale pali. Kuźwa mać. Ajajaj, bardzo niedobrze. Pierwsze weszły, okej, jeszcze 4 muszą wejść. Wow, jeszcze 3. Jest szansa, jest duża szansa, nawet bym powiedział. Wow! Sorry, że tak się ekscytuję, ale to jest niesamowite po prostu. Jak nam się udało tutaj kręcić. Oj, to już musiało spalić, no pewnie. 4 kolczyki. Najsik, niesamowite. Tutaj też się nie udało ulepszyć. Cholerka to też.
Ajajaj. Kuźwa, chociaż niech te wejdą. Powiem tak, te wejdą na 99%. Look this. Maka paka, maka paka fą. A jednak nie, żartowałem, to był prank. O, 5 kolczyków, tak jak przepowiadałem. Jak te ulepszy, to 5 kolczyków lub więcej będzie, czyli wróżba się, można powiedzieć, że się sprawdziła. 6 kolczyków, zajebiście już idzie, okej. To spaliło. Ojajaj, to też. Ostatnie. Mam za mało materiału. Co? Zębów orka nie mam z plusem. Boż, na jedne, jedyne kolczyki mi zabrakło. 2 sztuki. Idę to zdobyć i wracam za moment. Okej, już udało mi się wejść w posiadanie zębów orka z plusem. I to jest ostatnia próba, zarazem ostatnia szansa na wbicie ebonitowych kolczyków. Czy mi się uda? Pisz w komentarzu. Elegancko. Zajedwabiście. Powiem więcej. Zajedwabiście. Mamy, uwaga, 5, 6, 7 kolczyków ebonitowych na plus 9, plus te jedne bonusowe. Łącznie mamy 8 ebonitowych kolczyków. Widziałem od 120 do 150 kk za sztukę, więc jestem zarobiony. Tutaj na monitorze, na ekranie, właśnie w tym momencie pojawia się procent z plus 7 na plus 8. Procent szans na ulepszenie, nazwijmy to, tyle ile procent mi wbiło, jakiego miałem farta i tak dalej, i tak dalej. Już za chwilkę, czyli właśnie w tym momencie pojawia się ile procentowo z plus 8 na plus 9 kolczyków udało mi się wbić. I to byłoby ode mnie na tyle. Miej dzisiaj wspaniały dzień. Trzymaj się i cześć. Narka.